Idę, Nela. Hejka, witam Was na kanale Ruda Nela Vlog. Nie będzie tego Nela, Nela Vlog, Nela, Nela, Ruda Nela Vlog. Nie będzie tej pioseneczki i ten takie, bo no ja nagrywam bez Neli, więc nie ma po co to się odbywać. Ja robię dzisiaj za nią 10 faktów o niej, o Neli, bo ona jest cała w tym i też ma piegi, więc to tak średnio wygląda. Więc postanowiła, że ja to zrobię za nią. Też mam ospę, jak widzicie, ale ja mam już mniej kropek od niej, więc poprosiła mnie, żebym zrobiła to za nią i zrobię. Pamiętajcie, że też mam swój kanał. <clears throat> I dobra. I teraz chodzi o to, zrobię 10 faktów o niej i myślę, że w następnym filmiku już mnie nie będzie. Znaczy będę ja, ale ona będzie go prowadzić, swój vlog. No to robię 10 faktów o niej. A, przepraszam, pomyliłam się, 15 faktów o niej. O, no to sporo będziecie o niej wiedzieć. Podobno było już 5 faktów o niej na początek, żebyście wiele o niej nie wiedzieli, bo resztę to niespodzianka. To dzisiaj będzie 15 faktów o niej, o Neli. Nela, Nela, vlog, vlog, Nela, Ruda, Nela, vlog, vlog. <laughs> Okej. Pierwszy fakt o Neli. Nela ma rude, piękne włosy, kasztanowe są i bardzo pasują do jesieni, dlatego Nela ma bardzo dużo fotek w barwach jesieni i to jest nawet jej ulubiona pora roku. Oj, o jeden fakt już... No dobra. Ma właśnie bardzo dużo, ma bardzo ładne takie te włosy, takie rude, takie długie, aż do pasa, no nawet poza pas. Jej włosy dosięgają, są właśnie takie rude, no i właśnie każdy jej tego zazdrości. No i drugi fakt o niej, ma piegi na całej twarzy, ale tak tutaj na nosie ma ich najwięcej. I też dużo osób jej tego zazdrości, takie leciutkie, a dlatego, że dużo osób jej tego zazdrości, pomyślałam właśnie sobie wtedy, że zrobi sobie vlog. Ja jestem bardzo dużo pomagam i też jestem dużo na niej filmikach i mamy bardzo dużo łącznego i jestem w ogóle jej kuzynką, jeśli nie wiecie. Trzeci fakt o Neli. Nela, coś o Neli jeszcze? No dobra, to Nela ma takie zielone oczy, ja mam takie czarne zmieszane z brązowym, to ona ma takie zielone zmieszane z żółtym. Tak na zewnątrz, a w środku ma takie kolorowe barwy, taki zielony zmieszany z pomarańczowym i z żółtym. W środku takie ma już mieszane, a potem ma już czarne. Czarną tą taką kropkę. I tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi, dobra, to teraz czwarty fakt o... Piąty fakt o Neli. Nela ma takie zęby, Nela ma jeszcze jednego mleczaka. Nela ma tutaj, gdzie mi wypadł, to ona ma tu jeszcze mleczaka. A tu?
I to jest jej jeden mleczak. Szósty fakt o Neli. Nela ma 4 zwierzaki aż. Ona mieszka na wsi ogólnie i ma 4 zwierzęta. Konia, Mildred chyba, Mildred, nie, Milagro. I te wszystkie jej zwierzaki mają TikToka, Milagro oraz Instagrama. A zaraz przejdziemy do tego. Więc ma Milagro, konia, ma psa Yorki, to jest Pomerang? Nie, to jest Pomerian, no. Ja mam kundla. Tofik? No to ona ma Milagro, Mildred, ma myszkę Polly, jest taka bajka, to jest jej w ogóle druga ulubiona bajka, zaraz też do tego przejdziemy. I czwarte jej zwierzątko to Olaf, rybka. Rybka Olaf, taka złota, piękna, no. Mają TikToka, więc zobaczycie, jak wygląda. Niestety nie mają za wiele filmików, bo ona nie ma czasu ich nagrywać, ale ma. No dobra. Ma konta ich. Jaki to fakt? Siódmy fakt o Neli. Ona ma TikToka, Instagrama oraz lajka. Nie ma Messengera, nie ma Snapchata i nie ma Facebooka. Ma właśnie te trzy rzeczy: TikTok, like i Instagram. I wszędzie nazywa się Nela Ruda, Nela Vlog. Wszędzie się tak nazywa. Ma właśnie 4 swoich zwierząt też ma. Ósmy fakt o Neli. Co by tu o niej powiedzieć? Chwila. Nela ma dwie BF, czyli BFF. Ma Roxy i Laurę. Nazywa się tak jak ja. Roxy. Ma Roxy i Laurę przyjaciółkę, BF, dwie to są, nie ma więcej. Ma jeszcze ulubione koleżanki, ale nie ma więcej przyjaciółek, bo uznała, że chce mieć tylko dwie. Dziewiąty fakt o Neli. Neli ulubiona bajka to Ernest i Rebeka. Właśnie teraz leci, pokażę Wam. Nie wiem, czy widać. Oj, nie, nie widać, o widać. To jest Ernest i Rebeka, taki potwór i jej taka jakby, no, koleżanka. Ernest i Rebeka to jest jej ulubiona bajka, ma trzy ulubione. Druga ulubiona to Polly Pocket, ma bardzo dużo zabawek z Polly Pocket, o Jezu. Ona ma tyle zabawek z Polly Pocket, ona ma tak dużo mini zestawów, chyba tak z jakieś 30 takich mini zestawów. I ma po prostu Polly, Nikolasa, Lilę, Shani, chyba jeszcze jakąś jedną nową postać. No i po prostu tyle. Jeszcze ta zwierzaka jej, ta Bonita, ta Brzoskwinka, pan Rozdarciuch.
I no, to jest właśnie jej druga ulubiona bajka, Polly Pocket. I trzecia ulubiona bajka to ma tak złącznie Mustang, Duch Wolności, zmieszane tak z Miraculum, Biedronka i Czarny Kot. 10. fakt o Neli. Neli ulubiona gra planszowa to Monopol, a druga to 5 sekund. 11 już fakt o Neli. Co by tu o niej jeszcze powiedzieć? A, ulubiony kolor Neli to pomarańczowy. Ma w ogóle w pokoju pomarańczowe ściany, a drugi jej ulubiony kolor to taki galaksji, czyli że można powiedzieć, że <clears throat> takie niebo, kiedy jest noc, z gwiazdami, takie fioletowe, zmieszane z granatowym i z czarnym. Taki galaksji plus takie białe kropeczki, czyli jakby gwiazdy. To jest jej drugi ulubiony kolor i w ogóle ona ma taki ładny pokój, piękny. Naprawdę, Nela ma bardzo ładny pokój. Nie zrobiła jeszcze room tours, ale widzieliście taki, tak pół ściany jej. No i tak to wygląda. 12. fakt o Neli. Ona... Co by tu o niej powiedzieć? Nela, Nela, Nela. Okej. Nela ma urodziny... Chwila, ona ma urodziny... Albo 21 lipca, znaczy albo 20 lipca, albo 20 czerwca. Nie wiem czemu, ale to się tak miesza, bo jej siostra może ma 20 lipca. A tak, jej siostra ma 20 lipca, a ona ma 20 tego czerwca. No, okej. 13. fakt o Neli, o, robi się gorąco. Nela ma bardzo dużo ubrań. Ona ma bardzo dużo ubrań i ma chyba najwięcej ubrań z takich bluz, ale najwięcej to ma koszulek. Ale ma bardzo dużo ubrań właśnie z Arianą Grande i z Camilą Cabello, bo to są jej dwie takie idolki. A Billie Eilish jest trzecia. Ariana Grande, Ariana Grande, Camila Cabello, Billie Eilish. To są jej trzy ulubione idolki. I ma bardzo dużo ubrań. Jezu, ile ona ma ubrań. Ona ma, można powiedzieć, takie trzy przedziały i całe wypchnięte tam są ubrania, ale naprawdę bardzo ładne. I 14. fakt o Neli. <coughs> A Nela ma 4 gry fajne na komputerze. Znaczy więcej, ale takie podstawowe, tak jakby to ma Simsy, bardzo to lubi. Ma Minecraft, Star Stable, ojej, bardzo to lubi. Jeszcze jakąś bardzo fajną grę czwartą. Fortnite? Nie, chyba nie to, ona chyba nie przepada za tym. No coś jeszcze ma takiego fajnego. 4 gry na komputerze takie płatne. I 15. fakt o Neli, już ostatni, to musi być coś fajnego, coś, o czym naprawdę nie wiecie. Może... No nie mam nic ciekawego. O, Nela mieszka na fajnym osiedlu, który się... Znaczy no na takim fajnym czymś, które się nazywa Perlaki? Coś takiego. A jej ulubiony miesiąc, tak jak jest styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, październik, wrzesień, coś tam chyba ominęłam, listopad, grudzień, to jej ulubionym jest czerwiec i luty. Luty dlatego, że wtedy jeszcze jest zmieszanie strasznie z jesienią, a czerwiec, bo są wtedy jej urodziny i w czerwcu w ogóle są jakieś tam święto, które oni wymyślili, no cała nasza rodzina, <clears throat> te pokolenia wszystkie, jakieś święto, gdzie podarujemy sobie, losujemy kogoś w rodzinie i musimy mu kupić prezent. Wtedy są jej urodziny, urodziny jej siostry, urodziny jej przyjaciółki Laury, ale nie Laury, no kogoś innego, ulubionej chyba koleżanki, chyba Mai. I wtedy w ogóle jest też chyba jej mamy. No i dużo jest wtedy świąt, które ona bardzo lubi w czerwcu i w ogóle jest ciepło. <clears throat> No i to był już ostatni fakt, ale możemy dodać jeszcze jeden, jak chcecie. Dobra, to 16 faktów o Neli. Coś może od siebie teraz dodam. Co by tu dodać? A, coś, o czym Nela marzy? W sumie to Nela już wszystko wymarzyła. Nela śpiewa, Nela była w dużo konkursach śpiewackich, bardzo ładnie śpiewa. Była w The Voice Kids. W The Voice Kids 2 była. I udało jej się aż do Sing Off. No. <clears throat> No znaczy przeszła do finału. Przeszła do finału, bo były przesłuchania w ciemno, wszyscy się odwrócili. Poszła do Dawida. <clears throat> Potem poszła do bitew, wygrała bitwy. Potem wybrano ją do finału i dalej chyba I dalej już jej się nie udało. <clears throat> Ale bardzo daleko zaszła, więc to sobie wymarzyła. Też była w Mali Giganci. <clears throat> Nie wiem, czy mogę powiedzieć jej nazwisko chyba, ale była w Mali Giganci, też bardzo daleko zaszła, bo można powiedzieć, że jej drużyna zajęła drugie miejsce, a może nawet wygrali, już nie pamiętam. Uff, niestety już nie pamiętam, czy wygrali, czy nie, bo to było dawno, jak ona miała 6 lat. A teraz Nela ma 10 lat i pół, niedługo będzie miała 11. I o, Nela pochodzi z Ukrainy. A Nela jest pół Polką, pół Ukrainką i pół Hiszpanką. Niestety teraz jest koronawirus, więc nie pojedzie do Hiszpanii ani do Ukrainy i wam nie pokażę. Bardzo szkoda, że jest koronawirus. My się tutaj teraz gromadzimy, ale nie, że gromadzimy, bo przyjechaliśmy, tylko cały czas tu siedzimy razem i czekamy, aż będziemy mogli od siebie pójść, bo jesteśmy tutaj długo razem, a mamy ospę, jest koronawirus i tak trochę słabo. No dobra, no to się z wami żegnam w imieniu Neli i wchodźcie na jej TikTok, na jej like i na wszystko, co możecie. Pa, pa, bye, bye. Nela się z wami żegna. Powiedzmy, że jestem Nelą. Pa, pa. Ja idę oglądać dalej Ernest i Rebeka. Razem z Nelą. Nela, idę już do ciebie. <laughs> Biedna ogląda sama. Idę z nią już oglądać. Pa! Dawajcie łapeczki w górę.